Chcesz kupić grę taniej? Nie ma promocji na Steam? Wpadnij i kup grę na Instant Gaming. Link w opisie. No hejka, dzień dobry, hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale. Tutaj Reczek przed wami, słuchajcie, no i witam was we vlogu na moim kanale. W końcu zebrałem siły, w końcu troszkę ogarniam swoje życie pod takim kątem, że nie ciągle praca, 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 praca i tak naprawdę sprzątanie, sprzątanie, tylko teraz naprawdę dzisiaj się wziąłem za to, jest dzisiaj u mnie. Słuchajcie, jest dzisiaj 11 grudnia, godzina 12:25, słuchajcie. Właśnie siedziałam przed komputerem z kawusią, tak jak widzieliście, kawusi w sumie już nie mam takiej fajnej. Zrobiłem sobie kawusię, mówię, dobra, siadam do komputera, tak naprawdę obudziłem się troszkę później niż chciałam, bo chciałam się obudzić przed 10, a obudziłem się po 10, wywlakłem się z łóżka, można by rzec nawet przed 11. Mówię, dobra, robimy kawę, odpaliłem komputer, poszedłem zrobić kawę, ogarnąłem się, wiadomo. Przyszedłem tu do komputera i zrobiłem podstawowe przelewy, czyli wszystkie, wiecie, takie przelewy typu za wynajem mieszkania, za czynsz, za prąd, Za abonament w telefonie, za internet i tak dalej, więc wszystkie te przelewy porobiłem. Zamówiłem, tak jak możecie widzieć, jestem na Allegro, zamówiłem rzeczy, które chciałem ostatecznie już pozamawiać, jeśli chodzi o święta, takie ostateczne, świąteczne zakupy. Wiem, że muszę pójść jeszcze do RTV Euro AGD kupić zegarek dla mojej siostry, bo w tym roku, tak jak w sumie 3 lata temu, czy 2 lata temu kupowaliśmy sobie zegarki. Bardziej moja siostra kupowała dla wszystkich. Teraz rodzice kupili dla mnie też zegarek, tylko taki trochę większy, taki wiecie, kwadratowy, taki fajny. A ja pytałem się siostry, czy ona też by chciała nowy zegarek, bo siostra kupuje dla rodziców, rodzice kupują dla mnie nowy. I stwierdziłem, dobra siostra, bo ty nie masz pomysłu, co ty byś chciała, ja też nie ukrywam, nie mam pomysłu, co ja bym chciał dać siostrze jako prezent. Mówię, słuchaj kobieto, weź no mnie, ty powiedz, czy ty chcesz ten zegarek. No to chcę kupić dla siostry zegarek, on gdzieś tam w okolicach 120-150 zł. No i właśnie widziałam, że w moim mieście, tylko troszkę muszę przejechać się do RTV Euro AGD, słuchajcie, że jest dostępny, więc mówię, nie zamawiam, przejedziemy się dzisiaj wieczorkiem, kupimy i będzie z głowy prezencik. I tak naprawdę, jeśli chodzi o prezenty, to chyba dla wszystkich mam już pokupowane. Cieszę się, cieszę się, bo jest 11 grudnia, a już mam wszystko, a w zeszłym roku było tak, że na ostatni moment wszystko było kupowane, więc jest naprawdę dobrze. Więc prezenty mam kupione, nie wiem co jeszcze dla szwagra, rzuciłem tematem, że może portfel i tak skontaktuję się z siostrą, czy faktycznie potrzebuję nowy portfel, bo totalnie nie mam pomysłu. No i to będzie wsio, słuchajcie, to będzie wsio, jeśli chodzi o prezenty, więc naprawdę jest dobrze. To sobie zrobiłem, no nie ukrywam, troszkę mi to zajęło szukaniem, gdzie tu najtaniej, gdzie tu tego, gdzie tu tamtego. No i w końcu i tak, i tak wszystko na Allegro kupiłem. Jedna rzecz mnie zdziwiła, że jakiś sprzedawca był zablokowany, cokolwiek to znaczy, cokolwiek ma to znaczyć. No nie wiem, dziwna sprawa, no ale no dobra, nie? No to poszukałem innego i fakt faktem wydałam może tam chyba 10 czy 12 zł więcej, ale no dobra. Palcie licho, niech już jest. Więc prezenty w sumie dla wszystkich pokupowane, z czego się ogromnie cieszę. No i jaki jest plan działania? Słuchajcie, no w sumie wy już po tytule filmu widzicie, że dzisiaj, słuchajcie, działamy ze świętami. Zrobimy sobie właśnie dekoracje świąteczne, ogarnę. W pierwszym miejscu jest właśnie mój pokój, chcę tutaj ogarnąć z łóżka, muszę wyciągnąć wszystkie te kartony świąteczne, naprawdę jest tego od groma jeszcze trochę, posprzątać trochę w tym mieszkaniu, więc dzisiaj jest taki mój plan działania, że dzisiaj się tym zajmuję. A, wiem co chciałam powiedzieć. Chciałam powiedzieć, że zawsze robiłem to zdecydowanie szybciej jakby, nie? No jeśli chodzi o te świąteczne dekoracje, to u mnie pierwszy tydzień grudnia, nawet ostatni tydzień listopada już były święta, choinka i tak dalej. W tym roku niestety troszkę inaczej, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no niestety totalnie nie miałem do tego czasu, totalnie nie miałem do tego głowy.
I w końcu znalazł się ten wolny czas, czyli właśnie ten 11 grudnia, gdzie mogę zająć się tak naprawdę tymi świątecznymi dekoracjami, więc biorę się dzisiaj za to. Stwierdziłem, że nagram dla was takiego vloga pogadankowego, takiego vloga też pokazowego, co tu robię, jak tu robię i tak dalej. Więc no ogromnie się cieszę, że te zamówienia mam ogarnięte i tak naprawdę przesyłka dojdzie w ciągu 2 dni. Więc to było dla mnie najważniejsze, zrobić przelewy. No i na całe szczęście coś jeszcze na tym koncie, słuchajcie, zostało, więc jest dobrze. Jest dobrze, słuchajcie, że coś na tym koncie zostało, żeby jakoś przeżyć do, że tak powiem, 10 stycznia, więc no. Mogę powyrzucać, słuchajcie, uzupełniłem sobie aplikację Spender, również powydrukowałem wszystkie faktury, wszystkie te takie rzeczy płatnościowe i tak dalej, więc to też ogarnąłem. No nic, mi się wydaje, że jestem już coraz lepiej zorganizowany niż wcześniej, więc biorę się za pracę, idę sobie zrobić jeszcze jedną kawusię, bo ta kawusia tak wypita, ale jeszcze mam ochotę na więcej, więc idę sobie zrobić jeszcze jedną kawę, no i ogarniamy to łóżko, robimy świąteczny klimat. Świąteczny klimat w końcu, no, bo ileż można, no ileż można, słuchajcie. Cały czas to przekładać, bo już miałam jedno podejście i mówię, dobra, nie, no nie mam siły. Po prostu przeważnie jak chciałam po pracy coś podziałać, to po prostu byłem zmęczony. Najzwyczajniej w świecie. No ale dobra, bez zbędnego przedłużania biorę się za robotę i pokażę wam, jak u mnie wygląda świąteczny klimat, świąteczny nastrój w moim mieszkaniu.
Audio preview. Audio preview.
Audio preview. Audio preview.
Hejka kochani, odzywam się już do was troszkę później. Jak widzieliście, mogliście zobaczyć, jak udekorowane jest moje mieszkanko, czyli taki dla mnie świąteczny vibe, świąteczny klimat, świąteczny czas w moim mieszkaniu. W końcu tak naprawdę skończyłem dekorowanie całkowicie całego mojego mieszkania. Wszystkie takie detale, drobnostki, wszystko mam ogarnięte, z czego się ogromnie cieszę, ale cieszę się też z tego, że nie cieszę się z tego, słuchajcie, że to tak późno wszystko wyszło. Jest końcówka grudnia. Dzisiaj, kiedy dla was nagrywam, jest 18 grudnia, prawda? Prawda. 18 grudnia, słuchajcie, dopiero dzisiaj tak naprawdę finalnie udekorowałem do końca mieszkanko, słuchajcie, ale dobrze, że to zrobiłem przed świętami, a nie po świętach, bo to trochę mijałoby się z celem. Ale słuchajcie, teraz zapraszam was, słuchajcie, na wycieczkę ze mną, ponieważ wyruszam na jarmark bożonarodzeniowy w Gdańsku. Stwierdziłem, że chciałbym pojechać, jeżdżę co roku. I u mnie to jest taka tradycja, ja uwielbiam jarmarki, uwielbiam jedzonko na jarmarku, wiadomo. Chociaż ja przeważnie brałem ten taki oscypek pyszniutki. No i w sumie tyle, tak jakoś niespecjalnie, a bardziej sam vibe, sam klimat tego całego wydarzenia mnie jara, podświątecznie, wiecie, się nakręcam i tak dalej, więc no myślę, że to jest dobry moment, żeby wybrać się na ten jarmark. Mam dzień wolny, chciałbym z niego skorzystać, bo nie ukrywam, ostatnie tygodnie to jest dla mnie tragedia. Tragedia, non stop zmęczony, non stop dużo pracy, non stop długo pracuję, więc dla mnie ten okres przedświąteczny jest dla mnie bardzo, ale to bardzo ciężkim okresem, dlatego zdecydowałem, że w poniedziałek ogarnę sobie wszystko, ogarnę sobie całe mieszkanie i mówię, dobra, mam czas, mogę wybrać się i pojechać na jarmark w Gdańsku. Nie ukrywam, jeszcze kilka rzeczy jest tu do ogarnięcia w domu, ale ja już chciałbym coś zrobić dla siebie, czyli chciałbym pojechać sobie, pozwiedzać, pospacerować, bo taki jest mój plan, żeby pojechać i pospacerować. Ja już ubrałam na siebie szalik, ubieram kurtkę i jedziemy, słuchajcie, do Gdańska na jarmark, więc zabieram was na wycieczkę. Więc co? Ja was zapraszam do oglądania, można powiedzieć, że drugiej części vloga, bo pierwsza część vloga to jest właśnie ten cały klimat u mnie świąteczno-mieszkaniowy, czyli takie dekorowanie mojego mieszkanka, ale druga część naszego spotkania, no to jest właśnie, słuchajcie, No, wizyta na jarmarku, więc nie przedłużając, ubieram kurteczkę, ubieram buciki. Jedziemy. Jedziemy, mam nadzieję, że będzie fajnie.
Audio preview. Audio preview. Audio preview. Audio preview. Audio preview.